Każdy z nas wykorzystał swój głos tak, jak chciał, czyli wykorzystał go, żeby zmienić to, co się dzieje w Polsce. Tak teraz powinniśmy skorzystać z tego prawa i nie zmarnować głosu, iść na wybory i zmienić w samorządzie to, co nam przeszkadza. To jest region, który naprawdę zasługuje na bardzo, bardzo dużo, tylko potrzeba energii, nowoczesności, otwartości, umiejętności rozmowy z ludźmi, pracowitości. Wiecie, że praca jest rzeczą bardzo ważną i ważne jest, jak się traktuje innych ludzi. Tacy samorządowcy pozwolą waszemu regionowi dobrze się rozwijać. I to rzeczywiście ostatnie godziny kampanii, ale te ostatnie godziny kampanii można jeszcze bardzo dobrze wykorzystać. Przede wszystkim pamiętać, że idziemy na wybory. Przypominamy najbliższym, sąsiadom, znajomym, idźcie na wybory. Naprawdę ten, co zostaje w domu, oddaje odpowiedzialność za swoje miasto, swoje osiedle, swoje województwo obcym. Trzeba iść na wybory i mieć odwagę zagłosować odważnie na tego, do kogo mamy zaufanie. A kandydatów na listach Koalicji Obywatelskiej jest wielu i naprawdę muszę powiedzieć, że wszyscy są wspaniali, sprawdzeni i warto im zaufać. Więc nie marnujmy czasu. Dzisiaj zadajcie pytania, jeżeli macie do kandydatów, a potem przekonujcie przyjaciół, znajomych, rodziny, męża, żonę, babcię, dziadka, siostrę, brata, żeby każdy poszedł na wybory. Ładna ma być pogoda, dziesięć piętnaście minut i słuchajcie, budzimy się w poniedziałek w zupełnie innej Polsce samorządowej. A jak powiedział Donald Tusk, posprzątamy na górze, posprzątamy w samorządzie i będziemy mogli się cieszyć Polską, o jakiej wszyscy marzyli. Ale to zależy od was. Kandydaci robią swoją robotę, ale to państwo zadecydują, kto będzie sprawował władzę w samorządzie i od was to tylko zależy. Więc wykorzystajcie te swoje zdolności, tą swoją moc i zmieńcie Polskę.